Cześć, tu znowu Gimper. Witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy Final Doom T N T Evilution. Mm, smutna sprawa, mm, ponieważ e, od ostatniego odcinka... U, straciłem save'y. E, byliśmy sobie gdzieś tak mniej więcej w połowie mapy dziewiętnastej. E, niestety straciłem save'y, w związku z czym musiałem zrobić taki trik. E, pojawić sobie tutaj bronię. E, mniej więcej. I, i, i przenieść się do tego poziomu zwyczajnie komendą w Skulltagu. Mm, no cóż, tak to jakoś wyszło, niestety. E, kolejna ważna sprawa w związku z tym, bo w sumie minęły trzy miesiące od nagrania poprzedniego odcinka, bo przez tą utratę save'ów odechciało mi się troszeczkę grać, muszę przyznać. E, ale teraz jakoś e, wróciła mi ochota rzeczywiście e, na tego Dooma tutaj. Jak widzicie, troszkę różnią się na przykład, bo na przykład tam ma troszeczkę inny wygląd. Ten shotgun też, ponieważ to jest Brutal Doom w wersji czternastej. Tam zero przecinek czternaście dokładnie. E, do tej pory graliśmy na wersji dwunastej. Zostało dodanych parę usprawnień, jak na przykład ta woda tutaj. E, część e, dźwięków, nawet piła jest z powrotem taka, jaka była. E, część dźwięków, część modeli nawet. E, zostały niektóre rzeczy pozmieniane. E, także, no cóż. To dobrze, że y, będziemy grać sobie teraz na aktualnej wersji. Także zaczynamy raz jeszcze. Mapa dziewiętnasta. Shipping, respawning. Zaczynam sobie tutaj, bo zmarnowałem kilka nabojów. E, lecimy. Tutaj na starcie jest Revenant. Jego... O, szlag zdążył mnie strzelić. Moment. Bo to, to się da zrobić tak, że on mnie tutaj nie, nie może nie zdążyć strzelić. Jeżeli to dobrze zrobię. Znowu. Dobra, kit. Niech tam będzie, że mnie strzelił. Mapa jest dosyć pogmatwana ogólnie. Ale idzie, idzie ogarnąć. O wow. Zaczną się wysypywać stąd e, shotgunerzy. I nie tylko. Aaaa! O wow, tam na plecach był. Uuuu. Ha, uu. Ostrożnie. Tak to. Nie przelewki. czternaście procent healtha mi zostało. O, <laughs> jakiś koleś się tutaj zrespił. No dobra, no to znowu jesteśmy w punkcie wyjścia. Spadantos. Dobra, teraz trzeba to zrobić. Ojej. W ten sposób chciałem to zrobić, żeby oni stąd jakoś nie powychodzili, ale nie wiem, czy to jest możliwe. O, już ich tutaj obudziłem, dobra. To cienko.
Ten karabinek troszkę tutaj też inaczej strzela. Minimalnie jest też inny dźwięk. Minimalnie inną grafikę ma. Ale korzysta się z niego równie przyjemnie co do tej pory. Nice. Oczywiście dalej ah, spełnia swoje zadanie. Czyli ściąganie przeciwników na troszeczkę większe odległości. To jest apteka. To jest amunicja, ale obawiam się, że w jakieś niefajne miejsce mnie to przeniesie. Słusznie się obawiam? Niesłusznie. Okej. Także reload. Reload. Czy coś tu jeszcze gdzieś jest? A to jest to miejsce właśnie, w którym byłem przed chwilą. Ja tam nie, nigdzie w żadne ciekawe miejsce nie teleportuję. Tutaj się chyba nie pojawiłem. Może to gdzieś indziej walnie? Nie. Przecież podejrzewam i tak, że któryś z tych teleportów prowadzi w jakieś miejsce, gdzie... I tu jeszcze nie byłem w takim razie. Aha, to po prostu. No nic. Tutaj byłem, to jest to. Okej, tak. W takim razie wychodzimy sobie stąd. Pięknie. O, tamten przeżył. To już nie żyje. Pięknie. To jest Pinky Demon, z tego co pamiętam, albo Spectre nawet. Tak, Spectre to jest. A nawet dwa. Oj, pudło. Tam łazi? Oj! Ojej, jak on to przeżył? Jak on to przeżył? No. Tego już nie przeżył i bardzo dobrze. Tu sobie to odpalimy, tu sobie to odpalimy. Nie wiem, jak ten armor tutaj opuścić, natomiast... Oj. Nie? Nie? Tak? Tak, teraz nam się tutaj otworzyło. Tu mamy generalnie apteczki. Czy to się może jeszcze w jakiś inny sposób otworzyć? Nie. Aha, trzeba tak, tak, nie. Stop. Tak. Teraz się możemy tu dostać. I to jest chyba nawet jeszcze sekret. Nie. Tutaj już nie ma nic więcej. Dobra, w takim razie stąd wyłazimy sobie. I ruszamy dalej. Oho. Na przykład tu. No, pięknie. Tutaj trzeba będzie szybko celować. I po bokach są shotgunerzy gdzieś. O, tu na przykład. Padaj na pysk. Uh!
osiemdziesiąt jeden... A, myślę, że... Uuu! Damn! To było tak słabe. Myślę, że dwadzieścia jeden procent health mi zostało. Gdzieś tu koleś z chainguna ogólnie masakruje. Tutaj. O, reload. Co, może spróbuję wczytać save'a jednak. Mam nadzieję, że to aż tak nie przeszkadza, bo coś dużo wczytuję save'y. Słabo gram, wiecie, muszę wrócić do formy. Rozkręcić się, tak zwanie. Żeby zacząć lepiej grać. Uuu, przestańcie do mnie strzelać, boż. Już lepiej jakoś. Ach. Najgorsze jest to celowanie w biegu w nich, ruszających się przeciwników. Mm. To jest tutaj... O, imp? Więcej impów. Ojej, jak ja nie trafiam, no. Tragedia. Chainguna tutaj nie zmienili. Światełka sobie możemy poniszczyć. Ojej. Hell Knight. Hell Knight! Rycerz piekieł. Martwy rycerz. A, co ty tam? Ładnie tak? Plecy. Chainguna? To jest... Albo Heavy Weapons Dude. Tak oficjalnie przez twórców został nazwany. Heavy Weapons Dude. Pięknie. Pięknie. Ojej, Mankubus! Stop, źle. Niepotrzebnie tutaj wchodziłem w ogóle. To było tak niepotrzebne. Uciekać, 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 uciekać. Dobra, w ten sposób go sobie załatwimy. No dobra. On jest na małej odległości, jest bardzo niebezpieczny. Żółty klucz mamy. Jak najbardziej legalnie. Tu nic. Myślę, że może coś się otworzy. I coś wcisnąłem, ale niekoniecznie wiem, co się stało. Tutaj się chyba coś... Oj, tu mnie cofnęło. To źle. Ja chciałem tam jeszcze jedną rzecz sprawdzić, także tam na, maksymalnie na szybkości lecę. Bo ja przecież, no tak, nie mam... Mam żółty klucz, a tam w jednym miejscu jest jeszcze niebieski, jeżeli się nie mylę. Którego chyba bardziej potrzebuję. O, na przykład tu. Za żółtymi drzwiami. Teraz tutaj ostrożnie. Dobra. Dobra. Jeszcze mamy chainguny z tych gości.
Okej, mamy niebieski klucz teraz. Tutaj czegoś nie pominąłem na pewno? Raczej nie. To wracamy się tam. O, tutaj. Przeżył to? Wow, nie sądziłem, że będzie w stanie takie coś przeżyć. Pięknie. O, spadł sobie imp. Oj. To się mogło tutaj źle skończyć. No chodź, Pinky, chodź, chodź. Piej. O, ale go rozpieprzyła. Pudło? Jak? How? Pyk. Pyk! Pyk! O, pudło. Pudło? Nie mam berserka, ale tego spróbuję z piąstki sobie dobić. Pięknie. Dostał przez łeb. No, jak ja w niego nie trafiam, to ja nie wiem. Uuu, zakrwawił się biedaczek, w szyję dostał. Hopla. W ten sposób straciliście jedenaście minut życia na to, co było w poprzednim odcinku. Czyli mogłem dojść do tego momentu. Ale chciałem, żeby już od początku poziomu wszystko było jasne. Co i jak. Dobra. Dobra. O, to było ładne. Też było nawet ładne. O, to, to... A, z drugiej strony mnie wziął. Szlak, jeszcze raz. A, tu Pinky. Oczywiście. Tam w ogóle jest tekstura przesunięta, to może być sekret. Dobra. A! Z drugiej strony zapomniałem. Nowa animacja śmierci. Dosyć ładna. Doomguy tracący rękę. A, go rozerwało.
No niech to teraz wyjdzie! Uuu! Nie! Źle. Który raz ja już do tego podchodzę. Pięknie, pasowało. Pięknie, brawo, bravissimo. No teraz częściej będę robił po prostu save. Amen, bo tam są. Zapominam, jak się coś powtarza dostatecznie e, wiele razy, to przestaje się, mm, tak powiedzmy, przestaje się człowiek skupiać na tych momentach, na których dawał sobie radę. Skupia na tym, że zaraz będzie coś, z czym nie dawał sobie rady właśnie i... I przez to w tych momentach, na których wcześniej sobie dawał radę, znowu zaczyna failować. Save the game. Tutaj wejdziemy sobie po schodkach, takie dziwne schodki dosyć. A tutaj mamy brońki. Zaprzeczek nie mamy, jak się tutaj dostać. Trzeba będzie się pobawić, no ale na pewno nie skakaniem. Bo tutaj można wszędzie się dostać bez skakania. Tutaj nie warto tych becz-, beczek rozwalać ogólnie. Oj. Bo jak to rozwalimy, to się zaczną potwory tam respić. Dobra. No. Pięknie. Ja sobie na skoki pozwalam tylko na przykład w takich sytuacjach dosyć lightowych. Mm, gdzie robię to tylko po to, żeby na przykład, nie wiem, jak przed chwilą efektywniej zabić przeciwnika. Nie efektywniej, tylko efektowniej. Um, zabić przeciwnika po prostu, czy coś, coś ten deseń. Dobra, tutaj jest, nam się to opuszcza na pewno. Gdzie dalej? Tutaj. Tutaj dalej. Wiecie, tu wszędzie można się dostać, tylko... Stąd chyba nie ma za bardzo nigdzie. Chyba że tam przejdę. Tak. Zobaczmy, gdzie tu jeszcze coś się obniży. Czy będą jeszcze jakieś skrzynie chętne, żeby na dół zjechać? Nie. Stąd natomiast mam... Tu jeszcze mogę. Dalej stąd tu. Zejść się na przykład tutaj. Ale ja chcę zejść tu. Mogę wrócić, bo nie chce mi się naokoło dymać. Mm. I myślę, że tu ben-, byłbym w stanie przebiec nawet. Nie. Za daleko niestety. No trudno. Okej, w takim razie idziemy dalej, nie będę was tu zamęczał. Tutaj mamy kakodimony. Może w ten sposób sobie tutaj do nich postrzelamy. O! Poszła niebieska jucha. Nice. To jest czerwony klucz w tej kanciapie z kakodimonami. Tutaj można się sobie jeszcze postrzelać. To są ogólnie impy oraz Pain Elemental.
No, god. Dobra, ja go na pewno na odległość. Nie wiem, jak to było na wersji dwunastej. Na wersji czternastej natomiast jego wybuch strasznie nas rani. Właściwie jeżeli wybuchnie koło nas, to to jest śmierć na miejscu. Chyba że mamy tam bardzo dużo zdrowia rzeczywiście. O! <laughs> Ha! Im podlas! Pod rakietę. O, dostał ten elemental, dobra. Teraz z czaszkami się trzeba zająć jeszcze. Nie mam berserka, ale czaszkę i tak mogę rozwalić. Dobra, nie będziemy tam sobie za nimi ganiać, ale to bardzo mądrze zrobił. Tutaj w pewnym momencie to się zsuwa, natomiast nie pamiętam w którym. O, teraz. Pięknie. Tak. A co? Mam kubusy? Dobrze, mam B F G. Ah! Once more! In your face. Okej. Tutaj tego nie niszczymy. Pinky? Co wy to robicie? Nie powinno was tu być. O Boże. Tragiczne strzelanie. Ah! Pięknie. Fabryka zaczyna działać, tak? Co to mi daje? Tutaj pamiętam, jakaś była prosta droga do wyjścia, chyba za tymi drzwiami. Nie, to nie jest prosta droga do wyjścia. Nie wiem, co to jest za B F G. Dostałem je przypadkowo. E, oto. E, wpisując sobie kod na wszystkie bronie, bo oczywiście e, nie zamierzałem tutaj grać tego całego poziomu od początku, zaczynając tylko e, z pistoletem, tylko sobie przywróciłem te bronie, które miałem. Tamto B F G dostałem przypadkiem, więc dopóki nie wyskoczy mi komunikat, że je znalazłem gdzieś na planszy, to nie będę z niego korzystał. E, w ramach uczciwości. Ja chcę tu wskoczyć, ale nie mogę. Archvile? The fuck? Nie mogę go trafić. Cudownie, cudownie. A, przestań. Koniec. Zjarał mnie. Ło, co to było? Mogę takie coś zrobić? Ale... O, wow, ten save jest jeszcze ze średniowiecza. Dobra, to póki co w tym miejscu zrobimy sobie przerwę i zapraszam was na kolejny odcinek zagrajmy Final Doom Evilution.